Hej wszystkim, z tej strony Alicja Sosa i witam was w kolejnej aktualizacji na moim kanale. Dzisiaj został dodany festiwal i ja już tu przyjechałam, bo byłam pewna, że się nagrywa, ale jednak się nie nagrywa, ale w miarę szybko się skapłam. I już obczaiłam sobie sklep, bo kupiłam wszystkie ozdoby na tył ogonu, na tył, ale jeszcze nie zdążyłam na przód, więc kupuję wszystkie te ozdoby, bo mi się wszystkie podobają i ja widziałam to na Instagramie i ja już byłam pewna, że ja je kupię, więc no, kupuję wszystkie te ozdoby. O, brałem. Ej, mam jeszcze miejsce? Jeszcze mam. <clears throat> Więc no, kupujemy sobie te wszystkie. Na pewno mi się do czegoś przydadzą. Oho, i nie ma miejsca. Coś 8 lody jagodowe. Dobra, sprzedam lody jagodowe, to była złota i kupimy za tą złotówkę. O. I mamy gdzieś u góry jeszcze może powiedziałam, bo ja nie pamiętam tego, bo ja to dopiero było rok temu. Dopiero, no aż. I mamy tu, coś mamy. To ta chmura porzucę po okolicy te podkowy. A ja te podkowy mam u siebie w milionerzu, abyś mogła je raz dziennie zbierać. Zdobądź je wszystkie, aby otrzymać dużą premię doświadczenia dla konia. Powodzenia. Okej. Okay. O, ja nie o, tu będę podkowy. Ale nie, ja nie mam miejsca na nie. Ja nie mogę chyba tym wrzucić. Bo wszystko jest jakby... Bierzemy się jak możemy debile. Nie ma tu po prostu... Dobra, to nie przychodzi, ale przyczepiłam sobie to na tył ogona, żebym miała... I tam coś... Ja to pamiętam coś tu, ale nie dużo. Ojej, i jak tu się przechodzi? Wszystko tak? Aha, tu są bungala. I w tym momencie jestem dziwny. Aha, okej, tych jest 40, żeby dostać premię dla konia. No okej, ale... A co to jest? Przedmiot, wyniki. Aha, i będziemy musieli to odwieźć, no. Nie, ale jakoś mało tego miejsca, w sensie no mało, no dużo jednak, ale... Aha, i teraz pewnie nie wyjadę. A nie, jest dobrze. Ja chcę tą tęczą tam, bo ja chcę wiedzieć, co tam jest. Nie no, ja brzydko wyglądam. To zbyt do niczego nie pasuje. Ale nie mam miejsca, ale nie, na podkowie trzeba miejsca. To powinno mogę ściągnąć. A następny dzień, w sensie następny tydzień ma być coś z tą polaną. Chyba będzie zmiana Srebrnej Polany. Z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony też tak troszkę słabo, bo ja bym chciała, żeby ona została jaka została, bo z tym wszystkim się wiąże wiele wspomnień, moje początki pierwszej Srebrnej Polany. Nawet mam zdjęcie, tylko nie na tym laptopie. Może jak się uda mi to wkleję, ale tam gdzieś może było... O, o.
I tyle. O, tam coś jest. Ja możecie zrobić wszystko. Łopata, jeden z zagubionych przedmiotów Miki. Wydawało mi się, że będą jakieś zadania, ale dobra. To może to jakiś wyścig, bo zobaczyć, co mamy. Aż coś się ścięło mi, nie wiem, zaczęło nagrywanie, ale aż... O Jezu. O Jezu. Zobaczcie, zrobiłem sobie zdjęcie. Tylko mój ulubiony filtr. O, mam skrzydła. Ale ktoś mi powie, co tu się dzieje? Gdzie mnie to... Gdzieś... O, znikło, bo się przestraszyłam. Tam chyba jest jakiś wyścig, a to tęcza się mieni. Nie, nie jest ale tak się... Nieważne, wyścig pod tęczą. No Czemu nie mogę... O, mogę kliknąć. Okej, a tu coś zdobędę? No startuj. Ale jakoś tak inaczej jest. Tu nie możemy... Aha, tu jest przegrywane, bo... O Jezu, tu trzeba coś zbierać jeszcze. Dobra, musimy dać sobie radę. To będzie znowu co, dają jakieś skrzydła nietoperza. Gdzie mnie to... Jezu, jak ten kocioł lata. Jezu. O nie. O nie. O nie. Powiem wam, że na pewno nie wyścigu. Ale jak on w ogóle szybko jeździ. Jakoś... Bo przysięgałam sobie, że nie kupię sobie nowego rafika, dopóki nie wytrenuję tego. Znaczy nie wytrenuję wszystkich koni w pełni. Jakoś mi to idzie ciężko, bo... O Jezu, już tornado jakieś. Nie, ja w ogóle płotków połowy nie zebrałam. No nie, no proszę. No ja przecież ja teraz leżę. To jest trochę się. Dopiero mam 30 przeszkód. Zobaczymy. Znaczy nie już 30, ale... Ja to mam przejść, tak? Okej, ja to przejdę. Zobaczycie. Gdzie? O. Ogólnie możecie zadawać pytanie, bo będę starała się na 50 fanów zrobić Q&A. Ale możecie pisać o realne rzeczy, typu członku, nie takie coś. Bo tak się zastanawiam, czy właśnie też nagrywać tak z moją twarzą, ale nie wiem, czy zrobimy to na osobny film, czy coś na osobny kanał, czy... Nie wiem, jak to wygląda. No też nie wiem. Na osobny kanał, czy ja mam jakiś... Na osobny kanał, czy mam na tym tylko następny nagrywać? Bo bym mogła też na tym nagrywać, ale no...
Ogólnie to coś mi się ścięło z nagrywaniem. I nie poleciał dalej, a ja zatrzymałam filmik. To się wytnie. Ale już jest git i leciałam dalej, więc włączyłam film. 57. Okej, nie powiem tego właściwie. Dokończył nowy poziom. O, fajnie. Drugie miejsce. O, i tak jest dobrze. Okej. To już wszystko z tą aktualizacją? To co ja tu mam zobaczyć zaraz. Mówiłam. Tu jeszcze nie byłam. Nie no, już tu byłam. Tutaj na czacie. Ktoś mi się na zamek. Aha, no dobra, to ja wrócę, przeczytam jeszcze i zaraz do was wrócę. No z tego, co przeczytałam, to chyba wszystko tu można też przeczytać. A przeczytamy. Od czasu burzy wizje królestwa w chmurach wciąż nawiedzały mnie w snach. Czy na pewno widziałam zamek na niebie? A może to było złudzenie? Nie poddam się, dopóki nie poznam prawdy. Zadawaliśmy do balonu tyle paliwa i prowiantu, żeby starczyło na tydzień lotu. Długa podróż nie powinna być problemem dla Pico, bo je owady, ale mnie będzie brakować koktajli i szarlotki domowej roboty. Taki los odkrywcy, trzeba być gotowym do poświęceń. Ciekawe, co pomyślałby wujek, nic widząc mnie teraz. Mam nadzieję, że to u niego wszystko dobrze. Nie miałam z nim kontaktu, odkąd wyruszył do Doliny Dinozaurów. Czy znalazł wreszcie miejsce, którego szukał? Aha, a tu jest jakby wszystko. Coś mam? O, nie. Wjechać na górę, ale no chyba to jest wszystko, to coś jest jeszcze. Coś. O, dzień 9. To nie. To powinien już wchodzić do dnia drugiego. Ale ja jeszcze zajrzę jeszcze raz na pewno, bo ja tak trzeba czasem żeby się spojrzeć. I zobaczymy, czy na pewno to jest wszystko i do Was wrócę zaraz. Z tego, co teraz przeczytałam, to mamy Mika Stongerum, znów jest z nami. Ta młoda poszukiwaczka przygód jest znana głównie ze swoich wyprawach do mitycznego królestwa w chmurach, ale też wróciła na jaru, by zabrać się ze sobą, spotkać się przy opactwie Doyla, żeby zabrać cię do szczytów. No i teraz chyba trzeba wracać tam gdzieś na opactwa Doyla. Opactwa Doyla, wyjdziemy z tego, to są tutaj, gdzie jest ten chyba balon. Ale ona już jest tu, ja u niej żadnego zadania nie mam. Więc no. Mamy weź udział w tęczowej paradzie i dyskotece na plaży. Biegiem teraz możesz sterować swoim koniem podczas wsiadania. Dzięki temu zyskasz sekundy i szybciej ruszysz przy kolejnej przygodzie. Biegiem.
Podczas wsiadania, nie rozumiem. To koń może iść do przodu. Jak? A to mam jakieś konie? A ja nie wiem jakie. Jak sterować swoim koniem podczas wsiadania? Na czym to polega? Może tak. Mogę to zostać klikać. A, bo potrzebuję bicia. Ale teraz możesz zacząć sterować swoim koniem podczas wsiadania. Dzięki temu możesz zaoszczędzić względne sekundy, ściszyć go po kolejne przeszkody. No nie rozumiem w jakim. Mogę iść i na konia wsiadać? No. Czy koń może iść? Aha! Rozumiem. Było to widać, że jak ja wsiadam, to ja od razu... Może tak. Zobaczcie sobie na to, że jak ja wsiadam, to już koń może iść. Poczekajcie. O, już koń idzie. No. I jeszcze jest, wybierz przedmioty na wybieg. Dodaliśmy opcję wyboru na wybiegu Morna. Kliknij tablicę ogłoszeń, a będziesz mieć możliwość dokonania wyboru spośród trzech zestawów przedmiotów. Wybierz też, nie musisz wybierać też żadnych przedmiotów. Wybierz spośród kawalerki z niskimi przeszkodami i słupkami różnych stopni pachołków przeszkód. Zapomnij o ukryciu przycisku widocznych, chcesz użyć wszystkich graczy, którzy nie widzieli twojego klubu grupy. Ale no chyba to było już, bo ja miałam nagrywać Alicja Siostra Stable, ale program, który montowałam, zrobił sobie na mnie facha. Nie chce się montować. A filmik cały czas tam jest i cały czas się ładuje, już laptopa nie włączam od trzeciego dnia i to źle. Ale no nie, chyba to było. Zaraz pojedziemy i jeszcze coś sprawdzimy, ale wydaje mi się, że to już było, bo no, ja robiłam treningi, ale to już było w tamtym tygodniu. To nie rozumiem tego. O. A. I co to robi? No to było. No. Trzymaliśmy. No i tak można z przeszkodami. Jedyne, co chyba tutaj dodali, to to. Chyba, że można dopiero na B. Bo no też drągów nie za bardzo ustawiać też się nie ustawiam, tylko jest w miejscu i... No nie, no tu jest... No to... Ale można budować, jeżeli ktoś by chciał zacząć od podstaw, bo ja to też odkryłam niedawno, chyba dodać tylko rysunek. Ojej, nie jest tylko co. Można też zacząć takim sposobem, że możemy skacząc coś, na przykład skacząc to, możemy się wypić później, no to akurat wyszło, ale wjechać w przeszkodę, wtedy podpisujemy. Mamy inaczej. O.
O, o. Coś klikam go. A, no. I mamy popsute i możemy sobie to skoczyć. Tak można zrobić tak samo z tym. Z tym bardziej. O, no i mamy dwójeczkę, więc odkryłam to też. I jeszcze zobaczymy, co jeszcze dodali, bo chyba jest jeszcze jedno. Aha, no i to chyba już jest to wszystko, ale z tego, co czytałam na Instagramie, czy bardziej czytała mi to moja siostra, to te konie Ayla i Umbra, chyba tak, będą miały zwiększoną cenę. A, no i możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tych koniach, co dodadzą, bo mi się te konie bardzo podobają, bardzo. Tylko że jako konie, nie jako te dinozaury, więc mówiąc szczerze, no... A, i jeszcze na plaży coś jest z Fortnite'a chyba. Dobra, to zobaczymy te konie i zobaczymy Fortnite'a i może wymienimy tę paradę, bo myślałam, że z paradą to zdjęcie. Na razie, ale chyba parada o wyznaczonych godzinach tu jeździ. O, ona, znaczy mi się one nie podobają takie. Ja w ogóle kiedyś magiczne konie, no nie zmienili cenę. Kiedyś magiczne konie, chciałam mieć praktycznie wszystkie, bo one były, wiecie, magiczne, a ta gra nie była tak rozwinięta, nie było prowadzeń koni, nie było, no ujeżdżalni, ujeżdżalnia była, bo ujeżdżalnia chyba była u mnie od początku. Ale no nie było dundu tam miejsca, ale świetnie. I kiedyś chciałam magiczne konie, no bo przecież no nie można było zrobić, nagrywać realistycznego, no bo jak? A teraz już się coraz bardziej rozwija. Gdzie jest parada? No nie ma parady. Pozdrawiam cię, Priscilla Axeborn. Podoba mi się ten kucyk. Kucyk. Dobra, gdzieś tam. No to tu się rzeczywiście. Dobra, musimy już szukać, więc widzimy się już tam na miejscu. Okej, już tutaj dojeżdżamy. Czym one... Dobra, zobaczymy. O Jezu, jak tu jest dużo ludzi. Albo on ma siwe włosy, albo tak z daleka jest.
Passing time,
O, proszę.
daydream away from it all.
Chyba tą piosenkę tutaj leci.
I make my escape into the clouds.
Te koniki, bo to nie tam.
I close my eyes. I know I will hear when you call and wake up my mind.
No to potańczymy tu jeszcze chwilę na zakończenie filmiku. Zobaczymy, jaki ma troszkę.
Oh, show me enough to get by.
Jestem oku. Bardzo głodny jestem. I ogólnie chcę zrobić live'a, ale to dopiero na 50 po Q&A, więc może tak. Tak.
Daydream away from it all.
No.
I make my escape
Konie, czekaj tutaj, a ja będę tańczyć.
into the clouds. I close my eyes.
Nie wiem, chodź tu.
I know I will hear when you call.
O, koń nie tańczy, ja chcę, żeby koń tańczył.
I wake up my mind. Oh, show me enough to get by.
O, ty możesz tańczyć z tą Patrz, wszyscy tańczą, koń to też zatańczy.
See stars, I go far, far, far away now. Please take me to places where I
Koń nie lubi tańczyć.
I know there is something that waiting for me. I see stars, stars, stars in your eyes. I go far, far, far away now. I don't know my future or my destiny, but I know it's coming for me when I see stars. I'll be okay.
Okej, mam nadzieję, że ta aktualizacja wam się podobała. Jeżeli coś pominęłam, to przepraszam. Łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło, nie chorujcie przeważnie, bo teraz mam nadzieję, że będzie coraz cieplej, żeby ten czas spędzić na dworzu. Dbajcie o siebie, no i pa pa!